W majestatycznym Krakowie, gdzie rzeka Wisła wije się pomiędzy zabytkowymi budynkami i wielowiekowymi wspomnieniami, Aleks Kowalski zyskał nienaganną reputację jednego z najbardziej szanowanych przedsiębiorców z branży nieruchomości. W wieku czterdziestu dziewięciu lat jego imponująca prezencja i charyzmatyczny uśmiech skrywały tajemnicę, która niczym bomba zegarowa groziła zniszczeniem nie tylko jednej, ale trzech rodzin. W Krakowie jego żona Maria wraz z dwójką dziewiętnastoletnich bliźniaków, Tomaszem i Anną, mieszkali w rezydencji na modnej Woli Justowskiej. W Gdańsku, pięćset kilometrów na północ, jego druga żona Katarzyna samotnie wychowuje osiemnastoletnią córkę Sofii. A we Wrocławiu Helena, jego trzecia żona, wychowała najmłodszego Adama, osiemnastoletniego, nie wyobrażając sobie, że jej mąż podróżujący w interesach prowadził dwa równoległe życia. Aleks obiecał każdemu z nich wieczną miłość w różnych momentach swojego życia. Maryi złożył przysięgę wierności podczas tradycyjnej ceremonii w Bazylice Mariackiej. Dla Katarzyny złożył śluby w małym urzędzie stanu cywilnego nad morzem. A Helenie obiecał nieskończoną miłość podczas zachodu słońca w Parku Szczytnickim. Los zaczął jednak tkać swoją sieć, gdy Sofii, środkowe dziecko, zdecydowała się studiować biznes w Krakowie. W pierwszym tygodniu studiów, podczas imprezy pierwszoklasistów w słynnym klubie Forum Przestrzenie, jego wzrok spotkał się z Tomasem. Młody człowiek, oczarowany urodą i inteligencją swojej nowej koleżanki, poczuł, jak przyspiesza mu serce, nie wiedząc, że zakochuje się we własnej przyrodniej siostrze. Sytuacja skomplikowała się jeszcze bardziej, gdy Adam, chcąc poszerzyć swoje muzyczne horyzonty, zapisał się na festiwal jazzowy w Krakowie. Na tym samym wydarzeniu Anna zaprezentowała autorską kompozycję. Trzej młodzi mężczyźni spotkali się podczas prób i od razu nawiązali przyjaźń opartą na ich zaskakujących podobieństwach, tym samym zniewalającym uśmiechu, identycznych zielonych oczach i wspólnej pasji do muzyki. Punkt kulminacyjny historii miał miejsce podczas kolacji zamykającej festiwal. Sophie, dumna ze swojego nowego związku z Tomasem, postanowiła przedstawić go swojej matce Katarzynie, która wyjechała, aby uczcić jej córkę. Do tej samej restauracji Helena przyszła zobaczyć występ Adama, a Maria towarzyszyła bliźniakom. Trzy rodziny, okrutnym zbiegiem okoliczności, umieszczono przy pobliskich stołach. Świat Alex się zawalił, gdy spóźniwszy się do restauracji, zastał swoje trzy żony i wszystkie dzieci w tym samym pokoju. Grobową ciszę, która zapadła, przerwał jedynie dźwięk tłuczonych kieliszków, gdy Maria, pierwsza, która zrozumiała sytuację, rozlała swój napój. To odkrycie było druzgocące. Tomas i Sophie, przerażeni odkryciem swojego pochodzenia, natychmiast odeszli. Anna, zawsze najbardziej wrażliwa z braci, przeżyła załamanie emocjonalne.
Najmłodszy Adam był w szoku, nie mogąc pogodzić się z faktem, że jego ojciec, jego bohater, całe swoje życie zbudował na kłamstwach. Trzy rodziny, zjednoczone bólem zdrady, odnalazły w sobie siłę. Maria, Katarzyna i Helena po początkowym szoku utworzyły sieć wzajemnego wsparcia, pomagając swoim dzieciom uporać się z traumą i odbudować swoją tożsamość. Opuszczony przez wszystkich Alex stracił nie tylko rodziny, ale także reputację i biznes. Minęło pięć lat. Dziś bracia utrzymują bliskie relacje, których łączy braterska miłość, którą odkryli w popiołach kłamstwa ojca. Tomas został psychologiem, poświęcając się pomaganiu rodzinom w kryzysie. Zofia i Anna wspólnie otworzyły szkołę muzyczną, w której Adam okazjonalnie uczy. Trzy matki, przekuwając swój ból w siłę, założyły organizację wspierającą kobiety będące ofiarami oszustwa małżeńskiego. Co do Alex, mówią, że mieszka sam w małym mieszkaniu na obrzeżach Warszawy, dźwigając ciężar swoich wyborów i złamanych obietnic. Historia rodziny Kowalskich stała się mocnym przypomnieniem, że prawda, niezależnie od tego, jak bolesna, jest jedynym fundamentem, na którym można budować prawdziwe i trwałe relacje. A gdybyś to był ty, co byś zrobił? Subskrybuj kanał, polub, skomentuj i udostępnij ten film.